Witajcie kochani. Ostatnio pojawiły się pytania dotyczące kota na działce. Kota, który sika w grządki, który zostawia inne ślady, który chodzi po grządkach i po prostu te grządki niszczy. My również ten problem mieliśmy. Również tutaj jest dużo kotów na działkach i e, coś za coś. Jeżeli są te koty, no to nie ma myszy, nie ma na działce kretów, nie ma nornic, no ale kot, który jest takim zwierzęciem rewirowym, jeżeli są jakieś inne osobniki tego samego gatunku, czyli inne koty, a uzna, że wasza działka jest jego terenem, to będzie znakował ten teren. E, W ramach tej kociej komunikacji, bo to się kot komunikuje z kotem, to nie jest tak, że kot robi nam na złość i kopie w grządkach albo załatwia się w grządkach czy w innych miejscach na działce. On komunikuje się wyłącznie z innymi kotami i właśnie takie jakby wśród tych zachowań komunikacyjnych, które mówią innym kotom stop, tutaj nie wchodź, tu jest mój teren, jest właśnie znakowanie rewiru moczem, kałem. Również jest to znakowanie wizualne, kiedy kot drapie jakieś elementy wyposażenia działki, czy ociera się o drzewa, o różne elementy działki, zostawiając tam zapach, czy zostawiając tam kępki swojego futra. To wszystko jest dla innych kotów znak. Kot, kot jest zwierzęciem rewirowym, jest zwierzęciem terytorialnym i te zachowania takie właśnie dotyczące znakowania rewiru bardzo mocno wykazuje. Jak można teraz sobie z tym poradzić? My uważamy, że koty są zwierzętami domowymi, ale one są zaledwie zwierzętami, które żyją w naszych domach, a dalej są dzikimi zwierzętami. O wiele mniej rozumiemy koty aniżeli psy i o wiele bardziej skomplikowana jest z nimi komunikacja aniżeli z psami. Kot domowy pochodzi od żbika afrykańskiego, to jest jego protoplasta, który żyje w Afryce czy na Półwyspie Arabskim, a tam też występują węże, również węże jadowite. Każde zwierzę, również kot, ma tak zwane wdrukowane biologiczne kody zachowania, czyli on wie, że pewnych sytuacji powinien unikać i w pewnych sytuacjach zachowywać się ostrożnie. I to są sytuacje zagrażające jego życiu, to jest zranienie, to jest niepotrzebna walka, która może właśnie spowodować takie zranienie, to jest wysuszenie czy spalenie. Koty tego bardzo mocno unikają. Kot jest małym drapieżnikiem, ale i też małą ofiarą. Inaczej się zachowuje w stosunku do ofiary, a inaczej w stosunku do drapieżnika, bo w stosunku do ofiary on się przyczaja, namierza tę ofiarę, potem skacze na ofiarę po to, żeby złapać ją łapą albo zębami. No i potem wiadomo, co się dzieje, rozrywa ofiarę i ją zjada. Natomiast w stosunku do swojego prześladowcy, do, do swojego drapieżnika, dla którego jest ofiarą, zachowuje się ostrożniej. No i właśnie w biologicznych kodach zachowania tego żbika afrykańskiego jest strach przed wężem, który jest jadowity. To zwierzę raczej stara się obchodzić czy unikać spotkania z wężem. Dlatego jest mnóstwo filmików, które pokazują, jak na przykład kot boi się ogórka, zwłaszcza takiego ogórka długiego, szklarniowego. Jeżeli na przykład rzucimy tego ogórka w kierunku kota, to on odskakuje i ucieka. My oczywiście nie będziemy stosować ogórków, tylko zauważyliśmy, że kiedy podlewamy działkę wężem ogrodowym zielonym, my nie podlewamy tej działki, tylko lejemy wężem wodę do wiader, żeby ona odstała, nabrała odpowiedniej temperatury, a potem ręcznie, mimo możliwości podlewania wężem, podlewamy ręcznie. To zauważyliśmy, że ilekroć wyciągamy tego węża, to kot natychmiast ucieka. Zanim jednak pokażę, jak to zrobiliśmy, to chciałam pokazać Wam jeszcze jedną rzecz. Chodźmy może tutaj za altankę, bo nasz kot daje innym kotom informację o tym, że to jest jego rewir, że tutaj jest już zajęte miejsce i tu na przykład jest już taka wysuszona kupa kota i tego, jeżeli coś takiego się zdarzy, a on zrobi to w miejscu, które jesteście w stanie zaakceptować, to nie usuwajcie tego. Dlatego, że to jest znak zapachowy pozostawiony dla innych kotów, tu nie wchodź. Jeżeli to usuniemy, no to kot będzie musiał jeszcze raz to zrobić, żeby ponownie wyznaczyć swój rewir. Jak teraz to wygląda w grządkach?
To wróćmy teraz tutaj. Tu jest taka grządka, która była mocno ulubionym miejscem właśnie do sikania. No i teraz zobaczcie, że rośliny, które tutaj były, to były głównie kwiaty, zostały po prostu przez ten silny mocz spalone. Teraz w tej części, w warzywniku, już rośliny są duże, więc kot tam nie wchodzi. Ale przypuszczam, że wcześniej wchodził, dlatego że nie mogłam doprowadzić do wykiełkowania niektórych roślin. Kilkakrotnie sadziłam e, nasiona, więc on musiał też tam się załatwiać. Zlewaliśmy te miejsca bardzo dużą ilością wody, dodawaliśmy ziemi, żeby e, zneutralizować te, e, ten mocz, ale teraz zobaczcie, co zrobiliśmy. E, taki wąż zielony ogrodowy pocięliśmy na kawałki i w każdym miejscu, gdzie dzisiaj kot mógłby wejść, po prostu leży sobie taki wąż. I zrobiliśmy to dwa tygodnie i o ile wcześniej, dwa tygodnie temu, i o ile wcześniej koty wchodziły tutaj i widzieliśmy to, że chodzą po, tych, po tym miejscu, że przymierzają się do sikania i musieliśmy je odganiać, o tyle dzisiaj nie ma już w ogóle z tym problemu. One po prostu omijają to miejsce. Tutaj jeszcze też. Tu są, w tej grządce są małe na razie rośliny i jest tu dużo miejsca, do którego kot mógłby wejść i nasikać. Ale teraz już tego nie robi, bo każda z tych grządek obłożona jest właśnie wężem. To jest e, super rozwiązanie. Idźmy teraz dalej. Tu w grządkach po usunięciu tych pięknych, e, tych pięknych, tego pięknego szpinaku, po usunięciu e, bobu zrobiło się również miejsce, które mogłoby być atrakcyjne dla kota, zwłaszcza że jest przy trakcie komunikacyjnym, przy wejściu na naszą działkę. I również rozłożyliśmy tutaj te węże i nie widać w ogóle znaku obecności kota, bo kot to od razu widać, nie, nie, nie dość, że czuć, zwłaszcza kiedy jest taka gorąca pogoda jak teraz, to ten mocz był wyczuwalny. Natomiast teraz ani nie ma śladów kopania, bo kot Załatwia się, ale zanim to zrobi, to kopie e, dołek. W domu on inaczej postępuje, bo on na przykład w kuwecie załatwi się, a potem zasypuje żwirkiem e, e, swoją kupę. Tutaj odwrotnie e, to jest w naturalnych warunkach. I każde takie miejsce, gdzie koty mogłyby, kot mógłby wejść, jest po prostu już dla niego niedostępne. Tutaj akurat co, tutaj też wyrywałam, wykopywałam czosnek, więc zrobiło się wolne miejsce, no i leży wąż. Podobnie jest w tamtych grządkach, w każdym miejscu, które byłoby dla kota dostępne. Przy okazji, jak tu jesteśmy, to jeszcze pokażmy nasz ukochany żmijowiec, który przyciąga mnóstwo zapylaczy. I wtedy też ogóreczki są pięknie zapylane, bo żmijowiec ściąga, jako roślina miododajna, ściąga zapylacze. Tak więc nie trzeba stosować żadnych takich środków chemicznych, które my żeśmy kiedyś jeszcze też stosowali, odstraszaczy kotów. Po prostu to są środki wysoko nieskuteczne. Natomiast jeżeli właśnie działamy zgodnie z tym, jak kot reaguje, czego on się boi, jakie są jego zachowania, to możemy, poznając to zwierzę, mieć skuteczny sposób na to, żeby odstraszyć go, czy powiedzmy nie odstraszyć, ale ograniczyć mu możliwość ingerencji w naszą działkę. Więc jeżeli macie koty na działce i są one takim problemem, to zróbcie to. Takie proste rozwiązanie. Myślę, że można poświęcić jakiś jeden wąż i porozkładać go i mieć z kotami spokój.